Ja uważam, ale my się znamy długo, że Michał jest artystą, jest kreatorem, też aktorem w jakiejś roli, a jakbyś miał jakąś postać Ziemi Obiecanej powierzyć Michałowi, kogo byś wybrał? Karol, Moryc, Max? Może ktoś inny? Wyobraź sobie, że robisz Ziemię Obiecaną i masz Michała Szpaka, ależ się zamyśliłeś.
Nie, bo szukałem, przeglądałem wszystkie postaci, tak.
Postaci. Bo ja mam jedną genialną, ale najpierw chcę tobie.
No jednak Moryca.
Moryca?
Rolę Moryca, tak. Grano inaczej oczywiście.
Okej. Ale Michał jako...
No popatrz, no. Proszę cię. No co ty, no?
Naprawdę? <laughs> Przekonałeś mnie, Michał!
No właśnie.
Przekonałeś mnie. Sprzedałbym ci zboże.
Akurat nie tym przekonuje mnie, czym przekonał ciebie, prawda?
Okej.
Myślę, że
Ja wiem, ty wolisz bardziej wydepilowane nóżki. <laughs> Ja wiesz co? Ale pomyśl teraz o szalonym pomyśle.
dla mnie uczucie jest najważniejsze.
No to, co mówił Michał. Wyobraź sobie, on gra rolę Kaliny Jędrusik. Czyli Lucy Cukier.
No tak, to też możliwe, tak.
Prawda? To by było odważne.
To też możliwe.
To byłoby takie w stylu Warlikowskiego, teatralne, prawda?
Zgadzam się, tak.
Odważne, no.
Tak, tak jest.
A?
To znaczy, wiesz, już teraz to jest bardzo ciekawy problem, który poruszyłeś w tej chwili, mianowicie odwaga, prawda?
Jedziemy z tym. <laughs>
Ja już dzisiaj nie wiem, co jest tak prawdziwie odwagą. Czy odwagą jest to, że ja jestem jurorem tego programu? No come on, no naprawdę nie, no.
No come on, Andrzej.
No nie. Słuchaj, ale naprawdę nie. Czy to, że Michał ubiera się tak, tak spełnia swoje marzenia, chęci, swój artystyczny profil realizuje. Ja
Ale tak mówisz o odwadze, to ja ci zadam takie, Andrzej, bardzo zawodowe.
już nie się...
Jesteś ze mną?
Jestem. Nie, bo zastanawiam się nad tą kwestią tej odwagi.
Nie, bo ty masz takie monologi, że mam wrażenie, że mnie ignorujesz.
No to poczekaj chwilkę. Rozumiesz, bo to chodzi o to, żeby... Czym dzisiaj jest odwaga? Żyjemy w kraju demokratycznym, a przez 8 lat tylu nas się bało.
Bało.
Tylu nas się bało i, sorry, że to powiem, siedziało cicho i się przyzwyczajało, prawda?
Tak. Urządzało, mówiąc językiem Kisiela, w tej dupie.
Urządzało, no, kisiela, absolutnie, w tej dupie, tak?
No.
Także, a dzisiaj świat niby ten polityczny się zmienia, znaczy nie niby, no zmienia się, przepraszam, zmienia się.
Zmienia, zmienia, zmienia.
I co jest odwagą? Odwaga to jest kwestia każdego dnia, moim zdaniem. Każdego dnia, na każdym kroku.
Ja mam w ogóle wrażenie, że życie dzisiaj zaczyna być odwagą.